M M A Attack dwa. Damian Grabowski.
Moją przygodę ze sportami walki zaczynałem w wieku ośmiu lat. Tato zaprowadził mnie na trening zapasów w stylu wolnym i tak do tej pory to trwa. Zapasy poprzez taekwondo, poprzez karate kyokushin, krótki epizod z kickboxingiem, później brazylijskie jiu-jitsu, na chwilę obecną od, od czterech lat M M A. Robię to nadal, mam nadzieję, że będę to robił jeszcze przez jakiś czas. Ten sport jest częścią mojego życia, jest to moja pasja, robię to, co lubię, sprawia mi to przyjemność. Oprócz tego prowadzę klub swój u siebie w mieście, także trenuję młodych chłopców. Sprawia mi to satysfakcję. Zwycięstwa sprawiają mi niesamowitą satysfakcję, niesamowitą radość. Myślę, że to, za co kochamy ten sport, to są te emocje, tak? Jest, jest smutek, jest rozgoryczenie, kiedy akurat powinęła się noga i, i ktoś, ktoś przegrał. Jest wielki, wielka satysfakcja i wielka radość, kiedy zwyciężamy. Moim wzorem jest Randy Couture, wielokrotny mistrz U F C. Staram się naśladować jego styl, zresztą walczę w, w podobnym. Staram się przewracać moich rywali i kończyć walki w parterze poprzez uderzenia bądź techniki kończące. On też tak wygrywał, dlatego staram się czerpać inspirację z jego stylu walki, z, z jego zachowania w oktagonie. Nie lubię wybiegać za daleko w przyszłość. Na chwilę obecną to jest moim planem takim głównym w życiu jest wygranie walki na M M A Attack, wygranie kolejnej walki w Bellatorze, a później zrobienie sobie fajnych wakacji, żeby odpocząć od, od ciężkich przygotowań. Takiej rzeczy, której, której się najbardziej obawiam, może nie najbardziej, ale która, która czasem spędza sen z powiek, jest to, żeby na, w ostatnim etapie przed walką, w ostatnich dwóch tygodniach nie nabawić się jakiejś głupiej kontuzji. Wiadomo, organizm jest przemęczony, jesteśmy zmęczeni, rozdrażnieni, podenerwowani i, i najłatwiej wtedy o kontuzję, bo jest brak koncentracji i to jest chyba taki czarny sen każdego sportowca, więc myślę, że to jest to. Zawodnik z, z górnej półki światowej, weteran takich gal jak U F C, Bellator, bardzo dobry uderzacz, dąży do tego, żeby skończyć walkę przez knockout. Ja dążę do tego, żeby skończyć walkę przed czasem, przez poddanie. Myślę, że będzie pasjonujące widowisko. Zapraszam wszystkich fanów sportów walki i nie tylko na galę M M A Attack dwa do katowickiego Spodka, dwudziestego siódmego kwietnia. Widzimy się w Spodku.
M M A Attack dwa. dwudziestego siódmego kwietnia w katowickim Spodku.